Witam wszystkich. 8 marca, Dzień Kobiet. Rozpoczynamy pracę w pasiece. Pszczółki latają ładnie. Zaraz będziemy rozpoczynać przeglądy wiosenne. Centrowanie gniazd, sprawdzanie pokarmu, czy czerw jest, czy matki czerwią. Pogoda ładna, nie ma wiatru. Rozpoczęliśmy przegląd wiosenny, to już czwarty ul robię po kolei. Tak to wygląda u mnie na powałce. Zaraz tutaj pokażę, jak tam w środku wygląda, tylko odłożę na chwilę telefon. Strząknę z powałki pszczoły właśnie tutaj do gniazda. Momencik. Proszę, trochę się wzburzyły. Delikatnie. Damy dymu i się za chwilę uspokoją. Nie za dużo, nie ma potrzeby. Pszczoła jest łagodna. Skrajna ramka jest z pokarmem. Będziemy tutaj centrować gniazda, jeżeli jest taka potrzeba. Odstawimy na bok. Spróbuję tak jedną ręką, może się uda. Zobaczymy, czy jest matka, czy jest czerw. Momencik. O, druga ramka też z pokarmem. Odstawimy ją jako tutaj pierwszą. Zobaczymy dalej. Tak jedną ręką trochę niewygodnie, ale ten jeden ul tak akurat Wam pokażę. Dużo pyłku noszą. Wyjmujemy. Trochę tutaj przechylimy. Oj, to jest A1 sklenar. Bardzo ładna pszczoła, łagodna, miodna. Jak widać, dobrze przezimowana, dobrze zadbana, wyleczona. To i pszczółki są.
Zobaczymy następną. Tutaj trochę je odgonimy, bo wchodzą na rękę. Moment, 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 moment. Już. Patrzymy następną. O. Czy coś tu, jakiś czerw? Na razie nie widać. Matka czerwi. Teraz tutaj przestawimy inaczej i tu pokażę palcem, tak odgonię pszczoły. Jest czerw. Są jajeczka. Zaraz, o, i chodzi matka, widać, czerwony opalitek z 23 roku. Proszę. Chodzi sobie, składa jajka. No i wszystko tu w tej rodzinie jest w porządku, możemy składać, przechodzić do następnego. Tutaj mamy ul z dwóch korpusów, bo na przedwiośniu pszczoły w jednym ulu wyrzuciły matkę. To je połączyłem, położyłem korpus na korpus. Siła tej rodziny jest chyba bardzo duża raczej, jeszcze nie patrzyłem. Noszą pyłek, uwijają się jak w ukropie. Tutaj matka jest Hinderhofer z 23 roku. Po przeglądzie wygląda przez chwilę ul w ten sposób, bo była ingerencja w gniazdo i teraz te pszczoły muszą od początku pouruchamiać wszystkie swoje ścieżki. Ale pszczoły też przylatują z pola z pyłkiem w dużej ilości. Będziemy przeglądać teraz ten. Będę miał zamiar przerzucić je na jeden korpus, ale zobaczymy, czy siła nie jest za duża, możemy nie dać rady tutaj. Za chwilę pokażę, jak wygląda w drugim korpusie. W drugim korpusie pszczółki wyglądają w ten sposób, zajmują mniej uliczek, przechodzą do górnego korpusa, tam gdzie jest więcej pokarmu. No ale ogólnie pszczoła jest łagodna, jak baranek. Jak ktoś ma kota w domu, to też podobnie się je tutaj głaszcze. O. Może za bardzo tego nie lubią, ale nie reagują specjalnie. Na tym kończę na dzisiejsze nagrywanie. Wszystkich pozdrawiam, do widzenia. Pasieka Siwek na Wyrębie.